Em, dzień dobry. Mogę zadać pytanie? Chcemy iść na misję. Łapać złodziei i ratować księżniczki przed złymi smokami. I znajdować magiczne miecze i, i, i bronić wiosek. Czy możesz dać nam jakąś misję? Proszę?
Misję? Dla was, pisklaków? Waszą misją jako smoki jest burzenie gór, sprawiać, by płonęły miasta, przynoszenie śmierci i zniszczenia, gdziekolwiek nie pójdziecie. A jeśli będziecie mieli dość szczęścia, zostaniecie uśmierceni w potężnej bitwie przez jakiegoś bohaterskiego rycerza. A jedyne, co po was pozostanie, to historia o potędze i chwale.
Ale ekstra!
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man?